Pewnie dość często zdarza się Wam zauważać ludzi pracujących lub czytających książkę w pociągu czy samolocie. Sprawiają oni wrażenie, jakby zupełnie nikogo obok nich nie było w hali odlotów albo w wagonie pełnym ludzi. Są maksymalnie skoncentrowani na tym, co robią. Nie przeszkadza im krzyczące dziecko, pani rozmawiająca o zupie pomidorowej, nie przeszkadza im nawet ich własny telefon z tysiącami różnych wiadomości. Są skoncentrowani, czyli właściwie co robią. Nie wiem jak wy, ale ja od dziecka słyszałam, że mam się skoncentrować na tym, co robię w szkole, w domu czy na treningu. Ale jakoś ci fantastyczni swoją drogą dorośli, których miałam przyjemność spotkać, zapomnieli mi wytłumaczyć, co to takiego znaczy skoncentrować się i jak to się robi. Dziś jak patrzę na różne dzieci, którym mówi się skoncentruj się, to robią one taką fantastyczną minę ze zmarszczonym czołem i ręką pod brodą. Jednym słowem odtwarzają rolę filozofa, który, jak wiadomo, jest skoncentrowany. Jako ludzie niestety nie mamy naturalnej umiejętności, by w danej chwili utrzymywać uwagę na jednym przedmiocie, osobie, dyskusji czy zadaniu. Nasz umysł błądzi myślami, doznaniami, pragnieniami po wszystkim, co się da i rzeźbi system nerwowy jak kropla, która drąży skałę. Nasi przodkowie, by przetrwać, musieli nieustająco przeszukiwać swoje wnętrze i świat zewnętrzny w poszukiwaniu zagrożeń. Przeskakiwali uwagą z jednego miejsca w drugie. Dziś wcale nie mamy inaczej, choć tych zagrożeń, co w przeszłości, brak. Umysł ciągle sprawdza wszystko, wymyśla scenariusze, rozgląda się dookoła po przeszłości i przyszłości, analizuje i tak dalej. A nasza uwaga jest niezmiernie cenna. Jest jak połączenie scenicznego reflektora z odkurzaczem. Rzuca światło na daną sytuację, również wyimaginowaną, i wciąga ją do środka. A to, jak wiadomo, kształtuje naszą wewnętrzną i zewnętrzną rzeczywistość. Kojarzy mi się to też z wędrówką po górskim szlaku. Wyobraź sobie, że co chwilę bez opamiętania przeskakujesz z jednego szlaku na drugi. Po pierwsze, bardzo szybko się zmęczysz. Po drugie, podczas tego skakania nie widzisz tego, co cię otacza, a przecież o to chodzi. A po trzecie, dokąd macie to doprowadzić? Chaos. Zdolność do koncentracji to nawyk umysłu. Można to wytrenować jak mięśnie.
Ale jak to w każdego rodzaju treningu bywa, by osiągnąć sukces, trzeba trenować, by umysł nie robił tego, co mu się żywnie podoba. Jeśli ubrania same nie decydują, które ma być dziś założone, jeśli nogi nie decydują, dokąd mamy iść, to czemu umysł ma decydować sam o tym, na czym skupia uwagę? Dobrze jest w tym procesie koncentracji zwracać uwagę na to, o czym myślę, czy na pewno o tym, co w danej chwili robię. Czy słucham człowieka, który do mnie mówi, daję mu niezachwianą uwagę, czy też zastanawiam się już nad odpowiedzią na niezadane pytanie. Jeśli mimo to umysł zaczyna wędrować tu i tam, nie ma się co martwić. Po prostu wróć do tematu, którym się zajmujesz. Nieustająco uważaj na to, co się dzieje w twojej głowie. To w niej tworzysz własny świat. Bądź odkurzaczem, który wybiera, co zasysa. Czerp z życia tyle, ile się da. Jak będziesz uważny, to masz o wiele więcej możliwości. Skupiając się na tym, co robisz, widzisz, czujesz, jesteś w stanie docenić swój i inny świat. Nie daj się wciągnąć w wielozadaniowość. Jak coś robisz, to zanim weźmiesz się za drugą rzecz, skończ pierwszą. O wiele trudniej myje się zęby rozmawiając przez telefon i nie za bardzo wiadomo, po co tak się tym nadwyrężać, skoro wcale to nie jest przyjemne, a już tym bardziej skuteczne. Wiadomo, że dobrze jest wyłączyć rozpraszacze, ale od słów do czynów jest droga do przejścia. Nikt za ciebie nie wyłączy Messengera, WhatsAppa, Facebooka i tak dalej. Wprowadzaj elementy baśniowości do tego, co robisz. Sprawiaj, by twoje życie było ciekawe bez względu na to, czy jest to szorowanie podłogi, służbowy raport czy seks. Jak jest ciekawiej, to nie trzeba się tak do tej koncentracji jakoś specjalnie zmuszać. Samo płynie. Szukaj wyższego celu w tym, co robisz. Dlaczego jesz? Tylko po to, by dostarczać składniki odżywcze do organizmu, czy też może po to, by zaznawać smaków życia? Po co ćwiczysz? By mieć lepszą dupcię? Zmęczyć się, by czegoś nie widzieć? Czy po to, by się dobrze czuć? By twój pojazd mógł jak najdłużej i jak najlepiej współpracować z twoim umysłem, sercem i duszą. Po co pracujesz? By zarobić na lepsze mieszkanie czy samochód? A może jednak dlatego, że sprawia ci to przyjemność?
Obojętnie, który ze sposobów będzie dla ciebie, bez praktyki nie zadziała. Jakość twojego życia zależy od umiejętności koncentracji. To, na czym się sfokusuję, co oświetla mój reflektor, co dostaje się do środka. W pewnym momencie nasze wewnętrzne światy zależą tylko od nas. Zarządzanie nimi to wspaniała sztuka składająca się z koncentracji, niezależności i spokoju, bez względu na to, co się dzieje dookoła. Ciałko.